Państwo, zacznę od cytatu z Barbary Wachowicz, ponieważ to właśnie jej książki, to co zostało po niej, jest dzisiaj dla nas najważniejsze. Staram się zamiast spiżowych pomników wielkich Polaków pokazać młodzieży żywych ludzi, którzy też kiedyś byli ich rówieśnikami. Właśnie z tego była najbardziej znana, że nie pokazywała sztywnych postaci, tylko prawdziwe ludzkie historie, które bardzo przemawiały do młodych ludzi. Kiedy y, widzę napis Barbara Wachowicz, czytam Barbara Wachowicz, cały czas przychodzi mi na myśl, że ja myślę o niej Basia. Y, miała w sobie coś tak młodzieńczego, coś tak radosnego. Jak słuchałam tej cytatu, który pani czytała, o tej nędzy życia człowieka, z którym trzeba sobie zmagać i z którym każdy się zmaga z nas, tym bardziej aż trudno było uwierzyć, że to ona jest autorką tych słów, bo zawsze na wierzchu była pogodna, była radosna. Ale myślę, że każdy z nas, kto, przecież wszyscy przechodzimy trudne chwile, wie, że ci, którzy potrafią się z tym zmagać i potem wyjść z jasnym czołem, to są właśnie tacy. I ona też jest, była i jest dla nas wskazówką, jak należy żyć. Była bardzo pracowita. Chciałoby się powiedzieć, że była pracowita jak warszawianka. Bardzo się też cieszę, że mamy kolejną kobietę, która, której nazwisko jest na skwerze w Warszawie. Tak to jest, że wielkie ulice dawno żeśmy oddali męż- mężczyznom. Nam zostają skwery, parki, ogrody. Bierzemy to, co jest. <laughs> Była warszawianką, chociaż też mówiono o niej Basia z Podlasia. Ale my już będziemy się trzymać tego, że jest, była i będzie warszawianką, ponieważ Warszawa była nieodłączną częścią jej życia, a teraz ona stała się nieodłączną częścią Warszawy.